Witam. Przed zakupem żyłki każdy z nas staje przed dylematem, jaką żyłkę kupić. Wybór jest ogromny, są różne grubości, różne kształty, różne firmy. Ja dzisiaj pragnę pokazać, czym się różni żyłka o przekroju kwadratowym od żyłki okrągłej i czy w ogóle czym się różnią. I nie będzie to moje osobiste zdanie na ten temat, tylko pragnę Wam pokazać w zastosowaniu, czy one się czymś różnią. Żeby test był miarodajny, użyję do niego dwóch żyłek tego samego producenta, z tego samego materiału, tej samej grubości dwa i siedem milimetra. Jedna z nich jest okrągła, widać tutaj na obrazku, druga jest kwadratowa. Posłużę się też głowicą Stihla, dlatego tą głowicą, że ona jest wysuwana ręcznie, czyli podczas testu nie będzie możliwości, żeby żyłka się sama wysunęła. Z tej głowicy trzeba ją ręcznie wysunąć. Specjalnie do tego testu przygotowałem wcześniej dwa pasy trawy. Każdy z nich ma metr osiemdziesiąt szerokości, to mniej więcej tyle, co yy, bierze kosa za jednym pokosem, i dwadzieścia pięć metrów długości. A teraz jak będzie ten test wyglądał? Mianowicie każdą z tych żyłek skoszę jeden pas trawy. Zrobię to jak najszybciej potrafię, czyli na końcu będziemy widzieli, jak szybko skosiłem każdy odcinek, co nam da mniej więcej pojęcie, czy jedna żyłka kosi szybciej niż druga. Do tego w obu przypadkach nie będę wysuwał żyłki podczas koszenia, czyli na jednym wysuwie będę kosił do końca i zobaczymy, w jakim stanie jest żyłka po skoszeniu tego odcinka i o ile jest krótsza niż była na początku. W tej chwili na głowicę nawinięta jest żyłka okrągła. Odmierzam długość każdego ramienia na piętnaście centymetrów. To będzie mniej więcej tyle, na jakiej odległości jest nóż odcinający żyłkę, jeśli się posiada osłonę, której ja oczywiście tutaj, jak widać, nie mam. Druga strona to samo, piętnaście centymetrów.
A teraz sobie zmierzymy długość żyłki po skoszeniu. Proszę bardzo, mamy piętnaście i siedem, co znaczy, że jest dłuższa niż na początku. Ale to nie oznacza, że ząbek przeskoczył i się wysunęła. Prawdopodobnie ułożyła się na bębnie i dlatego teraz jest dłuższa. Popełniłem taki błąd, że na początku po założeniu żyłki powinienem był trochę pokosić, żeby ona się ułożyła na bębnie, zanim ją dociąłem. Ale na szczęście mam jeden pas trawy więcej, więc poprawimy to. Teraz dotnę tą żyłkę czerwoną jeszcze raz, już po ułożeniu. Z powrotem na piętnaście centymetrów i drugą stronę. Dobrze, teraz możemy kosić. A teraz sobie zmierzymy, jakiej długości jest każde ramię żyłki po koszeniu. piętnaście centymetrów i piętnaście centymetrów. Przyjemnie się tą żyłką kosi i jak się okazuje, jest bardzo trwała. Taki pas trawy i nawet nie zrobił na niej wrażenia. Tym razem w głowicy mamy żyłkę kwadratową. Będziemy ją przycinać do piętnastu centymetrów. Już nią chwilę pokosiłem, kilkanaście minut, żeby się ułożyła na bębnie. piętnaście centymetrów i druga strona piętnaście centymetrów. I zobaczmy, jak ona kosi.
A teraz zobaczmy, jak w kwestii zużycia poradziła sobie kwadratowa żyłka. szesnaście, czyli jednak się jeszcze układała na bębnie, mimo że kilkanaście minut była szesnaście. Mimo że kilkanaście minut była wcześniej, było nią koszone, to jednak jeszcze trochę się ułożyła, jeszcze po centymetrze wyszło. Ale na pewno nic nie ubyło. Zobaczmy, jak wyglądają końce tej żyłki. Nie wiem, czy się wyostrzy na nim. Końce są ostre. Widać, że tutaj było cięte. Nic tej żyłki nie ubyło. Trochę się zaokrągliły te kwadratowe rogi, ale nic poza tym. Naprawdę świetne. Świetne wyniki. To jest dwadzieścia pięć metrów długości razy metr osiemdziesiąt szerokości, jakieś czterdzieści pięć metrów kwadratowych trawy, dość wysokiej. Zapewne nie są to najlepsze żyłki, jakie można kupić, ale naprawdę dobre żyłki. Tutaj nie ma się czego wstydzić, śmiało można coś takiego kupić. Zanim przejdę do podsumowania, jeszcze kilka słów wyjaśnienia, które powinienem prawdopodobnie powiedzieć na początku. Mianowicie trawa, mimo że nie wygląda na strasznie wysoką, jednak po poprzednim koszeniu, bo to jest drugie w sezonie, tutaj trawa nie była zbierana, więc to siano ciągle tutaj leży i ta świeża trawa je przerosła. To wszystko stawia dodatkowy opór podczas koszenia, dlatego koszenie było cięższe. Kosa, która była użyta, to jest Stihl F S sto trzydzieści, jeden dziewięć konia. Jak było pewnie widać na filmie, było to trochę za mało. Tutaj przydałaby się trochę mocniejsza kosa. A teraz podsumowanie. Celem tego porównania było sprawdzenie, żyłka o jakim przekroju jest lepsza, jeśli chodzi o szybkość cięcia i trwałość. Jeśli chodzi o trwałość, niestety użyłem zbyt dobrych żyłek. One na takim odcinku trawy niewiele się zużyły, ale zużyły się mniej więcej jednakowo. Czyli przypuszczam, że nie ma tak naprawdę różnicy, jakiego kształtu żyłkę weźmiemy, ona mniej więcej wytrzyma Powinna wytrzymać tak samo długo. Jeśli oczywiście użyjemy żyłek tej samej firmy i z tego samego materiału. Natomiast jak wygląda porównanie pod względem prędkości koszenia? Tutaj się okazało, że żyłka okrągła skosiła ten odcinek w cztery minuty i pięć sekund. Natomiast żyłka kwadratowa poradziła sobie z tym samym odcinkiem w trzy minuty trzydzieści. To jest o dwanaście procent szybciej. To nie jest przypadek, to jest, to jest spora wartość. Od siebie jeszcze dodam, że moje wrażenia, jeśli chodzi o prędkość koszenia, były podobne. Nie odczułem tego, że żyłka kwadratowa kosi szybciej, ale czułem, że kosi lżej. Mam nadzieję, że chociaż częściowo odpowiedziałem na Wasze wątpliwości, którą żyłkę wybrać i że ten materiał będzie dla Was pomocny. Dziękuję za obejrzenie.